Co my tu mōmy? Rachunek, PIT. A co to jest? Zostań śląskim policjantem. Kurczę, może jŏ by sprōbowoł? A pōjda do nich, co mi zależy. Fajne majōm te Tarnowskie Góry. Ino kaj bydzie ta policja? Pōjda tam. A, to to je ta komenda. No dobra, idymy.
Dzień dobry. O, pan Krzysztof Hanke. Dzień dobry. Co pana do nas sprowadza?
Chciołech złożyć u wŏs papiery do policji. Ino mōgłby mi pan ôpowiedzieć tukej, co tu idzie w ôgōle u wŏs robić i w jakich wydziałach służyć?
Oczywiście. Zapraszam na krótką wycieczkę.
Haha, i to rozumiem. Fajne mŏcie te radiowozy. Jŏ tyż byda mōg takim jechać.
Oczywiście, panie Krzysztofie, to właśnie takimi radiowozami pełnimy codzienną służbę na drogach powiatu tarnogórskiego.
I nawet takigo kokota byda sie mōg włōnczyć.
Oczywiście, tam jest włącznik, proszę bardzo. No i już pięknie mruga.
Okej. A takim technikiym kryminalistyki jŏ by tyż mōg zostać i rozwiōnzywać trudne zagadki?
Pewnie, panie Krzysztofie.
Kurczę.
No i widzi pan, panie Krzysztofie, tak to u nas właśnie wygląda.
No, ciekawie. Je, przeca to je Anka i Judy. Ty, a czymu ôni majōm take białe czopki?
Bo to są policjanci ruchu drogowego i właśnie służą w tego typu umundurowaniu.
<laughs> Jerōnie, jak wy fajnie wyglōndŏcie. Jŏ tyż tak chcã.
Nie ma problemu.
Super!
Jak pan widzi, panie Krzysztofie, każdy znajdzie swoje miejsce tutaj u nas w policji.
No ciekawe, ciekawe. A ci, co to sōm za jedni? To chyba jakeś ważne, bo majōm dużo na pagonach, niy?
A to pan komendant powiatowy i jego pierwszy zastępca.
Tak? Dzień dobry, panie komendancie. Witōm. Chciołech zameldować ino, żech złożył papiery u wŏs do policji.
Dzień dobry, panie Krzysztofie. Bardzo się cieszymy. Witamy na naszym pokładzie. Zapraszamy do nas.
Jak widzicie, kożdy znojdzie w policji coś do siebie, dlatego nie zwlekejcie.
Ty też już dziś złóż odpowiednie dokumenty do służby i
zostań śląskim policjantem.